Analizy pokazały nam, że Nowe Miasto nad Pilicą jest najlepszym miejscem, w którym należy zlokalizować dowództwo nowej dywizji. Oddziały tej dywizji będą stacjonowały również w województwie świętokrzyskim, w województwie łódzkim, ale także w północnej części województwa podkarpackiego. To będzie silna dywizja. Według modelu, tak zwanego modelu czwórkowego będzie organizowana, a więc 4 brygady, po 4 bataliony. Chodzi o rzeczywiście potężną siłę tego związku taktycznego. Zdajemy sobie sprawę z zagrożeń. Rosja prowadzi agresywną politykę, napadła na Ukrainę. Widzimy, że konflikty są w różnych częściach świata, na Bliskim Wschodzie kolejna wojna, napięcia w Azji. Jedyną skuteczną metodą odstraszenia agresora od tego, żeby nie napadł na Polskę, jest budowanie właśnie silnego polskiego wojska. No i wyposażenie tej dywizji w nowoczesną broń, bojowe wozy piechoty Borsuk, również armatohaubice Krab, ale także artyleria rakietowa. W ramach tej dywizji będzie brygada rakietowa, nie tylko samobieżna armatohaubica Krab, ale także artyleria rakietowa. Stąd ważne jest, żebyśmy posiadali 500 wyrzutni HIMARS. Nie mniej, proszę Państwa, 500, dokładnie tyle jest nam potrzeba, żeby odstraszyć agresora. A jeszcze raz zapewniam Państwa, że chętni do Wojska Polskiego się zgłaszają. Zapewniam Państwa, że są to młodzi patrioci, są to ludzie, którzy chcą związać swoją przyszłość zawodową ze służbą w Wojsku Polskim. Bardzo się cieszę z tego, że wracają właśnie Polacy z zagranicy i wstępują do Wojska Polskiego. To jest bardzo mocny sygnał pokazujący to, że Polska jest bezpieczna, ale ten proces trzeba kontynuować.